Coś o hakowaniu drukarek. Na początek może zabawny atak na drukarkę, ale istniał taki. Pewien producent drukarek miał błąd techniczny. Błąd techniczny polegał na tym, że dało się wysłać odpowiednio spreparowany pakiet, żądanie do tej drukarki i ona, ten, to zapytanie zapętlało drukarkę. Czyli wykonywała ona w kółko pewną operację. Ta operacja to było uruchomienie pewnego silniczka. Czyli dostajemy pakiet, uruchamiamy silniczek, on kręci, kręci, kręci. No i ten silniczek się nagrzewał. Więc kolejny pakiet, kolejny pakiet. Jak to się kończyło? Tak, pożarem. Można było zdalnie podpalić komuś drukarkę. Pytanie po co? Nie lubisz sąsiada, spal mu dom. Przykładowo. Ale to jest niebezpieczne. Zwróćcie uwagę, że to było realizowane na drukarkach, które nie są drukarkami sieciowymi. Czyli ktoś musiał ten pakiet wysłać, będąc podłączonym na przykład przez kabel. Bez sensu można powiedzieć. Dlaczego mam się bać możliwości podpalenia drukarki, która jest podłączana przez kabel? Okazuje się, że ludzie podłączali te drukarki do tak zwanych serwerów wydruku i w tym momencie były dostępne w sieci, na przykład osiedlowej, albo były dostępne w sieci internet. A jak były dostępne przez internet, to były widoczne na przykład w Shodanie i można było podpalać cały świat. Było to niebezpieczne. Kolejna rzecz, wyszukiwanie drukarek jest banalnie proste. Znowu to samo narzędzie, znowu Shodan. Pokaż mi drukarki w kraju Polska. Proszę, pięćset, pięćset czterdzieści trzy drukarki wystawione na świat. W większości polskie uczelnie, w większości niezabezpieczone. I teraz jakie problemy tutaj mamy? Musimy zastanowić się, czy te drukarki tak naprawdę powinny być wystawione na świat. Jaki jest tego cel? Gdy czasami zgłaszaliśmy komuś taki błąd, że twoja drukarka jest wystawiona na świat, no to pytanie, po co to zrobiłeś? No na przykład po to, że miałem kilka oddziałów swojej firmy, uczelni, czegokolwiek i chciałem, żeby była widoczna wszędzie. A w sieci LAN no nie mogłem sobie poradzić z konfiguracją, a w I P-ków mamy dużo, to wystawiłem. Drugie pytanie, jaki, jaki sposób zabezpieczenia tej drukarki zastosowałeś? No żaden. Dlatego, że często nie ma drukarka przypisanych żadnych ekstra zabezpieczeń związanych z ruchem sieciowym. Cały ruch przychodzący jest wpuszczany, cały ruch wychodzący jest wypuszczany. Przecież to jest drukarka, ona nie zhakuje nikogo. To jest podejście administratora. Tak jednak nie jest.
Kolejna rzecz, nikt nie blokuje na przykład portów na tej drukarce. Jakie porty są potrzebne do drukowania? W większości przypadków, jeżeli nie chcemy zarządzać drukarką, nie chcemy korzystać z jakichś ekstra rozwiązań, potrzebny nam jest jeden, góra dwa porty, ale otwarte są wszystkie. Kolejna sprawa, skanowaliśmy te drukarki, co na nich działa. Dlaczego na części drukarek działa na przykład serwer F T P? Pytanie skierowane do administratorów, po co włączyłeś F T P? Czasami odpowiedź brzmiała, a co to jest F T P? Czasami brzmiała, że nie wiem, że to jest włączone. Obie odpowiedzi no, nie świadczą dobrze o firmie. Więc zaczynamy konfigurację drukarki od tego, że sprowadzamy ją do najniższej akceptowalnej konfiguracji, najczęściej niedziałającej, i potem podnosimy to, co jest nam potrzebne. Jeżeli nie będziemy korzystać z F T P, to go nie podnosimy. Jeżeli nie korzystamy z jakiejś komunikacji z L D A P-em, to jej nie włączamy. Wszystkie porty na, na początek powinny być zablokowane. Jeżeli korzystamy z jednego, to go otwieramy i to jest poprawne podejście. Więc y, warto do tego w ten sposób podejść. I kolejna rzecz. Dlaczego ktoś miałby mi hakować drukarkę? Naszą czujność bardzo często usypiają mm, takie mało poważne ataki. Były ostatnio, w ciągu kilku lat, takie ataki, że ktoś przeleciał przez wszystkie drukarki publicznie wystawione i puścił na nie zabawny wydruk. I o tym pisały gazety. Zły haker drukuje głupie obrazki. No straszne. To naprawdę porusza administratorów. Czego tu się bać? Ale my, jako niebezpiecznik, często atakujemy też drukarki. Po co? Bo to jest komputer. Drukarka jest komputerem. W środku ma system operacyjny. Można na nim wykonać w zasadzie literalnie dowolny kod i jest źle zabezpieczonym komputerem. Prawdopodobnie jedynym źle zabezpieczonym komputerem w całej sieci. Więc nasze motto tutaj prezentacji, czyli twoja sieć jest tak bezpieczna jak twoja drukarka, bardzo często znajduje potwierdzenie w faktach. I teraz jak to wygląda w praktyce? Przykładowa sieć komputerowa. Mamy grupy pracowników, załóżmy na różnych piętrach. Piętro tam pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. Możemy wejść do tej sieci i tak wchodzimy różnymi metodami. Załóżmy, wyślemy malware do tego gościa, bo on klika na załączniki typu exe, zarazi się. I w jego dziale no nie ma nikogo interesującego. Dział, który chcemy zhakować, znajduje się tutaj. Ale administrator sieci był inteligentny i na każdym przełączniku sieciowym jest podpisane hub, ale to może być switch, router, cokolwiek innego.
Zainstalował odpowiednią konfigurację. Nie ma możliwości komunikacji między tymi sieciami. Nie da się, atakując tą część sieci, zaatakować na przykład księgowości, bo są odcięte. Ale biuro postanowiło postawić jedną drukarkę. Polityka bezpieczeństwa drukarki wygląda następująco. Każdy ma do niej dostęp. No i ona ma dostęp do każdego, bo czasami wysyła maile do każdego działu. Co zrobi pan haker? Włamie się na ten komputer, z niego włamie się na drukarkę i to będzie punkt przesiadkowy. Ma otwartą calusieńką sieć. To jest możliwość pierwsza. Możliwość druga, ta drukarka jest wystawiona na świat. No to to już kompletnie jest pozamiatane, zwłaszcza jeśli jest źle skonfigurowana. My ze świata wchodzimy tu i teraz tylko musimy podjąć decyzję, w którą stronę iść i co hakować, bo wszystko stoi otworem. A ze względu na to, że to jest centralny punkt sieci, różne dziwne ataki no, mogą się tutaj udać. Więc jeśli chcemy zabezpieczyć swoją drukarkę, to też uwzględniamy to centralne urządzenie wewnątrz swojej polityki bezpieczeństwa. Kolejna rzecz, mówię tu jedno biuro, jedna drukarka, pan admin. Na wolności rzadko się to spotyka. Zwykle to wygląda tak, że mamy dużo drukarek, dużo adminów, dużo biur i jedną politykę bezpieczeństwa, czasami obejmującą drukarki. No i teraz na naszych, na naszych szkoleniach czasami pokazujemy takie konfiguracje na żywo, jak w jednej firmie, w różnych oddziałach ta sama rzecz jest różnie skonfigurowana. Tu jest zepsuta, a tu działająca. I oboje korzystali z tej samej dokumentacji. To się zdarza. Więc warto mieć jakikolwiek soft do zarządzania tym. Są, jest oprogramowanie dostępne na większość takich poważniejszych drukarek biurowych, które umożliwia zarządzanie tak zwaną flotą drukarki, czyli można zdalnie z jednego punktu sterować wszystkimi drukarkami. Wszystkim naraz zablokować usługę, podnieść usługę, sprawdzić, ustawić prawa. Warto coś takiego zrobić i wdrożyć. Gdy tak mówiłem, że drukarka to jest faktycznie komputer, to miałem tu na myśli dosłownie komputer. Na konferencji Black Hat, jeżeli się nie mylę, jeden z panów hakerów zaprezentował, że jest w stanie na drukarce zainstalować Dooma. Mało tego, pograć w niego za pomocą przycisków. Wewnątrz jest system operacyjny. Przeportowanie dowolnej aplikacji typu gra komputerowa jest możliwe. Oczywiście to jest tylko pokazówka. Po co ktoś miałby uruchamiać Dooma na drukarce? No pewnie by się znalazł ktoś z jakimś fajnym wytłumaczeniem, ale jeżeli możemy wgrać tam dowolne oprogramowanie, to możemy też zmodyfikować oprogramowanie, które już tam istniało. Każda drukarka ma system operacyjny, ma swój firmware. Można go podmienić. Można wprowadzić na przykład taką modyfikację, która Na przykład każdy skan wysyłany na maila dodaje B C C do ofiary małpa niebezpiecznik kropka p l. Da się to zrobić. W dawnych czasach pan z niebezpiecznika musiałby przyjść z laptopem, z kablem, wpiąć się. W obecnych czasach loguje się na panel z loginem i hasłem, który znalazł w dokumentacji, bo nikt tego nie zmienił, uploaduje swój kod i pozamiatane. Dlatego może warto zainwestować w drukarkę, która ma coś takiego jak podpisywanie firmware'u, czyli oprogramowanie drukarki jest podpisywane cyfrowo i ludzie z niebezpiecznika lub z jakiejkolwiek innej złej organizacji nie są w stanie tego nadpisać. Tylko oryginalny soft zaaprobowany przez dostawcę może być tam wgrany. I w tym momencie nie pogramy w Dooma i nie dostaniemy B C C na niebezpiecznik. To jest ważne. Warto zobaczyć, czy wasza drukarka coś takiego ma. Kolejna rzecz, o tym też było na debacie. A co z takim fizycznym atakiem na drukarkę? Przecież ktoś może po prostu podejść, wziąć tajne dane i wszystkie nasze firewalle, ustawienia, to nie działa. Bo raz na jakiś czas na drukarce zostawiamy tajne dane. I co wtedy? Okazuje się, że i na to jest rozwiązanie. Oczywiście to rozwiązanie jest oparte na inteligencji ludzkiej, bo że rozwiązanie mamy, to nie znaczy, że pracownicy będą z niego korzystać. Na czym ono polega? Na tym, aby mm, klikamy sobie drukuj przy swoim komputerze. Druk faktycznie dochodzi do drukarki, jest przygotowany do wydruku, ale druk następuje dopiero wtedy, gdy wpiszemy PIN, zalogujemy się albo dotkniemy na przykład kartą stykową. I wtedy w teorii wszystko jest bezpieczne. Mówię w teorii, bo według projektantów wygląda to tak. Pani Halinka naciska drukuj, idzie do drukarki, przykłada kartę, czeka, czeka, czeka i odbiera. W praktyce pani Halinka klika drukuj, idzie do drukarki, zostawia kartę, idzie po kawę. Często tak bywa, więc należy edukować swoich pracowników, jak te zabezpieczenia działają, po co one są i jak z nich należy poprawnie korzystać. Kolejny atak. Prosta sytuacja. Mamy biednego pracownika, który drukuje sobie swoją pracę na drukarce. Naciska drukuj, po drugiej stronie biura wyskakuje kartka. Tak się składa, że to, co drukuje, jest tajne. No i teraz w sieci w dowolny sposób mógł zjawić się pan haker. Pan haker może zrobić coś takiego jak atak man, man in the middle. Po polsku facet pośrodku. Na czym on polega? Na tym, aby powiedzieć temu gościowi, że to ja jestem drukarką. Jak to się dzieje? Przecież człowiek ma wpisaną konfigurację drukarki i nie jesteśmy w stanie zmienić jego konfiguracji.
Istnieje coś takiego jak A R P. Kto z Was kojarzy, że to jest tablica A R P-ów? Dobra, dwadzieścia procent. Dla tych, co nie wiedzą, wersja taka bardzo uproszczona. Jest to tablica dynamiczna, czyli nie trzymana na stałe, która konwertuje adres, konwertuje między adresami logicznymi i fizycznymi, czyli na przykład I P-ka zamieni sobie na M A C-a. I teraz ten pan w swojej konfiguracji ma wpisanego I P-ka, a jednocześnie w dużym uproszczeniu wie, że adres fizyczny tego I P-ka znajduje się tutaj i tu pakiety powinny lecieć. W dużym uproszczeniu też ten pan zasypuje tą ofiarę pakietami mówiącymi, że to jest jednak on tym poprawnym, właściwym odbiorcą wiadomości. I w tym momencie bez zmiany konfiguracji na naszej ofierze jesteśmy w stanie, gdy on kliknie drukuj, wysłać swoje wydruki do tego pana. Ten pan zmienił sobie swoją dynamiczną tablicę A R P-ów na tablicę statyczną. I on wie, że adresatem jest ta drukarka. Więc on co robi? Dostaje druk, chowa do kieszeni i wysyła druk. Z punktu widzenia ofiary nic się nie zmieniło. Kliknąłem drukuj i wydrukowało. Koniec. Oczywiście tu mówię, pan coś robi, pan coś robi. To można zautomatyzować, to może być w pełni transparentne. Teraz ten człowiek łapie pakiety, otwiera je, drukuje sobie, przegląda, modyfikuje może. Może na przykład ktoś drukuje fakturę i za każdym razem, gdy ich O C R, panów hakerów, wykryje numer konta, podmieni go na inny. Taki bardzo dziwny atak, ale być może ktoś będzie w stanie go zorganizować i wykonać. I jak utrudnić ten atak? No, szyfrowane połączenie do drukarki. Jeżeli mamy dowolną warstwę szyfrującą, dowolną, na przykład jakiś S S L, no to w tym momencie modyfikacja pakietu, bądź też przechwycenie go, rozkodowanie nie wchodzi w grę. Tego się zrobić nie da. Przy obecnej technologii w normalnych warunkach, nie laboratoryjnych, raczej to nie przejdzie. Kolejna rzecz, logowanie do drukarki. Czasami sterownik pozwala na to, aby do tej drukarki się zalogować w jakiś sposób za pomocą loginu i hasła. Jeżeli ten pan mówi, jestem drukarką, no to okej, spoko, wysyłamy mu dane, ale on się nie zaloguje do tej drukarki, bo nie ma jak. Więc dodatkowa warstwa ochrony. Kolejna rzecz, drukarka ma coś takiego jak dysk twardy. Bardzo, bardzo często. Drukarki proste, stojące u nas w domach, no, raczej mają pamięć RAM i raczej nie mają czegoś statycznego tam w środku. Drukarki te poważne, wielkie, wyposażone są po prostu w dysk twardy. Bardzo często zwykły, normalny, talerzowy dysk twardy, zależnie od firmy. Co to znaczy?
Że raz na jakiś czas zapisują tam na przykład swoją kolejkę drukowania, zapisują tam często drukowane dokumenty, bo jest taka funkcja typu zostaw sobie dokument na później, jak będzie ktoś przychodził, to klika tylko guziczek i z tego dysku się to odtwarza. One tam siedzą. Jak połączycie to, jak połączycie to z wiedzą typu otwarty port F T P, no to gdzie ten F T P prowadzi? No na ten dysk. Więc czasami można coś z tego dysku wziąć. Inna rzecz, jak sprzedajemy tą drukarkę, to pytanie, kto wykręca z tej drukarki dysk podczas sprzedaży? Prawdopodobnie nikt. Sprzedajemy drukarkę, która działała przez pięć lat w firmie, w banku. Drukowała sobie różne rzeczy, zapisywała tam. W zależności od file systemu różnie to wygląda, jak to na dysku wyglądało. Ale skasowane dane da się odzyskać. Często da się to odzyskać. Czy to te skeszowane, czy to te, które tam siedziały na stałe, to jest wyciek informacji. Znowu warto doczytać. Są drukarki, które mają szyfrowany file system. Nawet jeżeli sprzedamy to z, z, taką drukarkę w całości z dyskiem, to nikt z tym nic nie zrobi, bo się nie da.